Marek Klapa, Polskie Radio dwadzieścia cztery. Witam bardzo serdecznie widzów telewizji biznesowej. Teraz wybierzemy się na rynki. Będzie to taka podróż również trans-, transatlantycka, bo odwiedzimy Stany Zjednoczone, zobaczymy, co dzieje się na Wall Street, jakie są perspektywy inwestycyjne właśnie za oceanem, ale oczywiście nie zabraknie również wątków polskich, a naszym przewodnikiem po tym temacie będzie pan Paweł Dunalewicz, dyrektor Biura Zarządzania Aktywami w I X Asset Management S A. Dzień dobry.
Dokładnie, dzień dobry, witam wszystkich.
Wszystko się zgadza, bo ja się zawsze zastanawiam, jak jest takie długie stanowisko, długa nazwa, czy niczego nie pominąłem.
Niczego pan nie pominął, natomiast no, kluczowe jest to, że jestem tak naprawdę zarządzającym aktywami, natomiast ta kwestia dyrektora czy nie dyrektora to jest mniej istotna, natomiast no, głównie zajmuję się po prostu inwestowaniem aktywów na rynkach kapitałowych.
Mhm. Cenne uzupełnienie w kontekście tematu naszej rozmowy. Ja tylko dodam, że pan Paweł Dunalewicz będzie gościem październikowej konferencji Invest Cuffs, nad którą Telewizja Biznesowa objęła swój patronat, także będzie można spotkać się osobiście i porozmawiać również na tematy poruszane tutaj w tym studiu, ale w pierwszej kolejności chciałbym zapytać pana, jak to wygląda w tej chwili. Gdybyśmy tak spojrzeli, zacznijmy od tych Stanów, na rynek amerykański. No w ostatnich sesjach było parę razy tak, że słowo rekord odmieniane było przez wszystkie przypadki, a skrót A T H nie schodził z nagłówków prasowych. Zatem skąd ten hura optymizm w Stanach Zjednoczonych właśnie teraz?
Znaczy ten optymizm trwa już od wielu, wielu lat. Tak naprawdę w październiku chyba będziemy mieli trzylecie hossy na, na rynkach akcyjnych. No wydaje mi się, że tych paliwa czy rodzajów paliwa, które, które wspiera i katalizuje wzrosty na giełdzie w Stanach Zjednoczonych, cały czas jest bardzo dużo. No i należy pamiętać, że tak naprawdę mamy trzeci rok wzrostów indeksów w Stanach Zjednoczonych, a takich okresów serii, kiedy indeksy rosły trzy, trzy, cztery czy pięć lat, mieliśmy w historii amerykańskiej giełdy, w ostatniej historii sporo. No jestem przekonany, że cały czas to paliwo do dalszych wzrostów jest.
Ale to paliwo się zmienia. Pamiętamy doskonale chociażby rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, kiedy to spółki technologiczne rządziły w Stanach Zjednoczonych i uwaga inwestorów była skupiona właśnie na nich. Ten wyścig A I trwa cały czas, ale wtedy miał swój punkt ewidentnie kulminacyjny, jeżeli chodzi o Nasdaq chociażby, ale teraz dochodzą też inne czynniki, inne spółki też potrafią dźwigać te indeksy, chociażby na S and P pięćset. Jak pan ocenia aktualne trendy i Co jest tym koniem pociągowym aktualnie hmm. dla amerykańskiej giełdy?
Znaczy pierwsze, znaczy takim głów-, według mnie głównym katalizatorem jest to, że my te warunki bliskie, to się określa tym określeniem Goldilocks, czyli przede wszystkim mamy relatywnie niskie stopy procentowe, które będą obniżane przez, przez Fed i ten cykl został już rozpoczęty.
Mhm.
No i też jestem przekonany, że jeśli trumpiści będą mieli większość w Fedzie, no to ten cykl przyspieszy i będzie jeszcze bardziej agresywny. A wiadomo, niskie stopy procentowe mają wprost przełożenie na wyceny, na wyceny akcji, zwłaszcza tych spółek technologicznych, o których kolokwialnie się mówi, że mają wysokie duration, czyli wycena jest bardzo pozytywnie skorelowana z niskimi stopami procentowymi. No są pierwsze może znaki słabości rynku pracy w Stanach Zjednoczonych, natomiast no generalnie gospodarka jest całkiem silna, mimo że te stopy procentowe z najniższego poziomu, czyli w okolicach pół procenta urosły do, no w szczycie nawet do, do czterech do pięciu procent, jeśli chodzi o rentowność obligacji, to gospodarka tę podwyżkę stóp procentowych przetrwała bardzo dobrze. No kolejnym jest ten wyścig, wyścig A I, no i też wydaje mi się bardzo pozytywnym sygnałem w tym wyścigu A I jest to, no, że spółki, które swój biznes na tym opiera-, opierają, generują cały czas dynamikę przychodów rzędu kilkudziesięciu procent.
Mhm.
No i jestem też przekonany, że dopóki ta dynamika będzie tak wyglądała, no to to paliwo do dalszej hossy będzie dosyć mocne. No i dzisiaj też świat wygląda tak, że niko-, nikt nie jest w stanie, nikogo nie stać na to, żeby się z tej, z tego wyścigu A I wycofać, no bo nikt po prostu nie może sobie poz-, pozwolić, żeby ten wyścig prze-, prze-, przegrać i dotyczy to zarówno spółek amerykańskich, jak i pewnie głównie chińskich, tak? No bo tam zakładam, że to jest, tam jest największa, największa konkurencja. No i spodziewam się, że przez najbliższe kilka lat te nakłady mogą być kontynuowane, czy to dzisiaj w centra danych, potem być może już bardziej przełoży się to na konkretne produkty. Natomiast no, jest ewidentne takie uzasadnienie fundamentalne, dla którego ta hossa może jeszcze trwać. No i że będziemy mieli do czynienia nie tylko z, z trzema kolejnymi latami wzrostów na giełdzie, tylko to jeszcze kilka, kilka kwartałów może potrwać.
Rozmawiamy pierwszego października, to ważna informacja dla naszych widzów, którzy będą oglądali potem w internecie naszą rozmowę. No i dzisiaj, gdybyśmy otworzyli portale amerykańskie zajmujące się gospodarką, no to tematem numer jeden jest shutdown. Przed programem żartowaliśmy, to który to już shutdown amerykańskiej gospodarki i te problemy związane z budżetem. Będzie to miało jakieś przełożenie w pana ocenie na rynki? To może trochę wyhamować te wzrosty, które obserwowaliśmy ostatnio?
W krótkim terminie tak, natomiast z tymi shutdownami może być podobnie jak z cłami Trumpa, czyli pierwsze Ta pierwsza edycja ceł miała dosyć mocny wpływ na rynek. Pamiętamy to spadki na początku, czy w pierwszym i drugim kwartale tego roku, kiedy Trump zapowiadał cła, to giełda amerykańska spadła. No, od...
A szczególnie po drugiego kwietnia tam to na całym świecie się odbiło.
Dokładnie, dokładnie. To były tam spadki sięgające dwudziestu procent, natomiast potem rynek się na to uodpornił i w zasadzie już nie reaguje na kolejne edycje i jestem przekonany, że w tym przypadku będzie tak samo. Pewnie ten shutdown to jest tylko efektem jakichś rozgrywek politycznych po to, żeby coś ugrać, być może po to, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, żeby zmniejszyć zatrudnienie w administracji, co Trump wielokrotnie obiecywał, nawet, nawet przecież powołał osobę, która miała za to, za to, za to odpowiadać i był cały zespół, który też miał za to, za to odpowiadać.
Tak, ale, ale kariery nie rozwinęła ta osoba akurat w, w Waszyngtonie.
W Waszyngtonie nie, ale rozwija na innym polu.
Zdecydowanie tak. Dobrze, to teraz przejdźmy nad Wisłę, do Polski, na ulicę Książęcą w Warszawie. Giełda Papierów Wartościowych. Z nią jest pewien taki problem, że ona albo jest rekordzistką in plus, jeżeli chodzi o rynki europejskie, albo rekordzistką in minus. Rzadko gdzieś tam w medianie się mieści, jeżeli popatrzymy na pojedyncze sesje. Jak pan ocenia teraz kondycję warszawskich indeksów?
Warszawska giełda to pewnie wszyscy wiedzą, że ostatnie pięć lat to stopy zwrotu są porównywane, porównywalne, a nawet istotnie wyższe niż z Nasdaqa czy z S and P pięćset. Rzeczywiście to A T H można odmieniać przez, przez, przez przypadki. No i podobnie jak na rynkach amerykańskich czy na w ogóle rynkach akcyjnych, hossa trwa od października dwa tysiące dwudziestego drugiego. No i to, co jest chyba cały czas pozytywne na, dla naszej giełdy, że wyceny są może już nie bardzo niskie, ale umiarkowanie, umiarkowanie niskie. To, co jest według mnie takim, może nie, może nie problemem, natomiast takim kwestią negatywną, że ciężko znaleźć w takich tych głównych indeksach W I G dwadzieścia, czy M W I G czterdzieści, czy S W I G osiemdziesiąt spółki, które są niedowartościowane kilkadziesiąt procent, tak jak to miało miejsce w dwa tysiące dwudziestym roku po bessie covidowej, czy dwudziestym drugim roku po tym, jak indeksy spadły po rozpoczęciu wojny na Ukrainie. To, to, to rzeczywiście jest taki, że no po tych, po tych wzrostach nie ma takich spółek ewidentnie tanich. Oczywiście pewnie są jakieś mniejsze spółki, startupy, które mają cały czas taki potencjał, natomiast wśród tych głównych indeksów ciężko znaleźć takie temat ewidentnie przewartościowane.
Mhm.
To ogólnie można powiedzieć, że patrząc na wskaźniki wyceny tych spółek, no to pewnie one cały czas mają takie potencjał wzrostu kilkanaście, małe kilkadziesiąt procent rocznie. Dlatego wydaje mi się, że polska giełda cały czas jest dobrym miejscem do inwestowania i do szukania pozytywnych stóp zwrotu.
Mam taką propozycję, żebyśmy przyjrzeli, przyjrzeli się też rynkowi obligacji, bo on jest bardzo ciekawy. No szczególnie w tych W kontekście tych problemów też z finansami publicznymi, które obserwujemy zarówno w Polsce, jak również w Stanach Zjednoczonych, o, o czym przed chwilą mówiliśmy. Zresztą to jest, nie chcę powiedzieć, że zabawne, ale taka ciekawa korelacja, że aktualnie Polska i Stany mają bardzo podobny problem.
Cały świat ma te, ten problem i no ten w zasadzie sporządzanie tych ratingów, które pokazują poziom zadłużenia do, do P K B, no to są jeden z częściej pokazywanych wykresów ostatnio w mediach finansowych.
Mhm.
Znaczy, ja uważam, że na stopy procentowe i na rentowność obligacji trzeba patrzeć z dwóch perspektyw. No pierwszy to są to obniżki stóp procentowych przez banki centralne, co najczęściej wpływa na poziom krótkoterminowych stóp procentowych, czyli te wszystkie WIBORy, LIBORy i tak dalej, które bardzo często, czyli w wielu systemach są podstawą do oprocentowania kredytów. No i tutaj wydaje mi się, że ten, ta korelacja jest, można powiedzieć, że jest jeden do jednego, czyli WIBOR, jeśli są, są obniżki stóp procentowych albo spodziewane obniżki stóp procentowych przez bank centralny, to spadają te stopy krótkoterminowe, co oczywiście bardzo pozytywnie wpływa na poziom odsetek, które płacą firmy od kredytów i rzeczywiście tu można szukać firm, które w ten sposób się zdelewa-, zdelewarują i dzięki temu będą poprawią wyniki finansowe albo poprawią bezpieczeństwo działania. Oczywiście to też ma bezpośrednie przełożenie na wyniki banków, no i po, nie wiem, trzystuprocentowym wzroście indeksu WIG banki, no to gdzieś tam widać, że ten, ta krzywa dochodzi do, mm, że następuje przegięcie krzywej, jeśli chodzi właśnie o, o, o sektor bankowy, no zwłaszcza, że ma plus jeszcze te problemy regulacyjne, tak? Czyli
To już sufit, pana zdaniem, jeżeli chodzi o indeks bankowy?
wynikowo banki i wycenowo cały czas są bardzo, bardzo dobrymi, bardzo, są bardzo dobrze wyceniane, natomiast na rynku liczy się bardzo często sentyment i uważam, że tak, że sentyment może się bardzo mocno pogorszyć, dlatego że z moich obserwacji nie zawsze ma to uzasadnienie takie fundamentalne, ale inwestorzy lubią spółki drogie, które poprawiają wyniki, a nie spółki tanie, które nie, tych wyników nie poprawiają, czy one się delikatnie po, po, pogorszą. No bo jeśli spojrzymy sobie na banki, które mają, nie wiem, wyceniane są siedem osiem razy zyski, nawet jeśli te wyniki będą płaskie, czy będą trochę się pogarszać, to i tak ten wskaźnik cena-zysk będzie bardzo, bardzo pozytywny, ale tak jak teraz jeszcze raz powtórzę, że inwestorzy wolą drogie spółki, które poprawiają wyniki i dzięki temu nawet jeszcze są te, te wskaźniki wycenowe rosnąć, niż właśnie spółki, gdzie ten sentyment wynikowy, czy momentum wynikowe się, się pogarsza. Tak jest, to, to, to po prostu moja, moja obserwacja. Ale wracając do, do stóp procentowych, bo od tego, bo od tego wyszliśmy, że ten poziom tych WIBORów i krótkoterminowych stóp procentowych ma to przełożenie właśnie na poziom kosztów finansowych, które ponoszą spółki, a drugim jest, drugą kwestią jest rentowność obligacji.
Mhm.
No i tutaj ostatnio mieliśmy, zaobserwowaliśmy anomalię, że mimo że były obniżki stóp procentowych, to rentowności obligacji w Stanach Zjednoczonych nie, nie spadały. No i ten wektor, bardzo rzadko jest tak, że ten wektor jest skierowany w przeciwną, w przeciwną stronę. To mi się wydaje, że głównie dlatego, że inwestorzy zaczęli, zaczęli dostrzegać ryzyko kredytowe u, można powiedzieć, u kredytobiorców, który zawsze był traktowany jako emitent praktycznie bez, bez ryzyka. Chyba to był zawsze taki top, top jeden, jeśli chodzi o, o takiego emitenta, gdzie nie było ryzyka. No i też pewnie bardzo mocno związany tym poziom refinansowania długu publicznego, które Stany Zjednoczone mają w dwa tysiące dwudziestym piątym i w dwudziestym szóstym, gdzie na te lata przypadają po prostu bardzo duże kwoty do refinansowania. No i pewnie inwestorzy myślą, że skoro rząd będzie wychodził z dużymi potrzebami pożyczkowymi, to pewnie będzie można kupić te obligacje świeżo emitowane w dobrej cenie i przy dobrej rentowności. Niekoniecznie są zainteresowaniem, żeby kupować dług na rynku wtórnym.
To mam jeszcze jedną propozycję. Tutaj w trakcie naszej rozmowy kilka razy odwoływaliśmy się do tego, co dzieje się w bankach centralnych. Ma to oczywiście niebagatelny wpływ na rynki. Więc moje pytanie dotyczące tych różnic, bo doskonale wiemy, że w strefie euro nie ma już za bardzo przestrzeni do obniżek stóp, natomiast ta przestrzeń jest zarówno w Warszawie, jak i w Stanach Zjednoczonych, więc moje pytanie, co tutaj może się wydarzyć? Na pewno, i na to wskazują też analitycy walutowi, może dojść do no, takiego jeszcze, może dojść do pogłębiania się różnicy pomiędzy kursem euro-dolar. Tutaj, tutaj ta różnica, te, te nożyce mogą się jeszcze bardziej rozchylać. A jak pan ocenia, jak ta polityka w dłuższym, dłuższej perspektywie może przekładać się na, na rynki akcji?
Mhm. Znaczy według mnie kierunek stóp procentowych banków centralnych jest jasny. Nawet można powiedzieć, że Jastrzębszy, Jastrzębi Fed do tej pory już ten cykl rozpoczął, a y, chyba kadencja Powella trwa do maja przyszłego roku, więc Trump, podejrzewam, że trumpiści przejmą, przejmą, y, będą mieli większość w Fedzie, więc mi się wydaje, że przyszły rok to będzie raczej rok dosyć agresywnych, agresywnego cięcia stóp procentowych przez bank centralny.
Tak.
Znaczy też chciałbym przypomnieć, dlaczego to jest ważne, bo ja patrzę jako inwestor, w związku z tym od wielu kwartałów amerykańskie obligacje długoterminowe z długim duration wydają się takim aktywem, które może, może przynieść kilkudziesięcioprocentowe stopy, stopy, stopy zwrotu w przypadku istotnej, istotnego spadku rentowności. Do tej pory ten scenariusz się nie realizuje.
Natomiast no, jestem przekonany, że jeśli spadną, czy minie ten moment wysokich potrzeb pożyczkowych rządu amerykańskiego i będziemy, i będą obniżki stóp procentowych, no to ten scenariusz, że długoterminowe amerykańskie obligacje przyniosą te kilkudziesięcioprocentowe stopy zwrotów, rośnie z czasem dosyć, dosyć mocno. No i uważam, że to jest taka klasa aktywów, którą można rzeczywiście obstawiać. Może jeszcze nie dziś, chociaż pewnie inwestorzy zaczną to dostrzegać i będą się wcześniej pozycjonować właśnie pod, pod tą klasę aktywów.
A Polska?
No Polska wydaje mi się, że może, może korzystać z tych trendów. No dzisiaj mamy, trochę tak to wygląda, że nasz jeden obóz polityczny dosyć mocno, nie chcę mówić, że kopiuje, ale mo, mo, można, można, można użyć takiego stwierdzenia, że kopiuje retorykę polityczną i wydaje mi się, że też może kopiować taką retorykę ekonomiczną, czyli też może po prostu obniżać stopy procentowe wraz z tym, jak będzie obniżał stopy procentowe Bank Centralny w Stanach Zjednoczonych.
Ciekawe spojrzenie, muszę e, przyznać. E, no dobra, to zupełnie na koniec. E, wracamy do Polski i pytanie, które zadaje sobie wielu e, inwestorów, e, czy widać koniec tej hossy, która no, na warszawskiej giełdzie ze zmiennym szczęściem, ale trwa. Mieliśmy w ostatnim czasie pewne korekty, no ale jak, jak pan ocenia perspektywy dla tych głównych indeksów notowanych na warszawskiej giełdzie?
Czy ja uważam, że jeśli Goldilocks będzie kontynuowany w Stanach Zjednoczonych i na początku spotkania mówiłem, że uważam, że mamy kilka dobrych kwartałów, no to ciężko mi sobie wyobrazić, żeby Polska w tym nie uczestniczyła. Oczywiście mm, mm, to nie jest tylko tak, że będziemy kopiować Stany Zjednoczone, natomiast też mówiłem wcześniej, że są te czynniki fundamentalne, które głównie to są relatywnie jeszcze przyzwoite wyceny spółek, dobre makro, no i też obniżki stóp procentowych, które zawsze wspierają też wyniki spółek, no i też wyceny tak od takiej czystej strony matematycznej.
Miałem już kończyć naszą rozmowę, ale do kompletu chciałbym dodać jeszcze metale szlachetne, złoto, platyna. No widzimy, że wyraźnie drożeją. No złoto pod tym takim marazmie konsolidacji od maja gdzieś do końcówki sierpnia odbiło się dość mocno, wyszło z tego kanału górą, no i mieliśmy kolejne rekordy w ostatnich dniach. Co dalej ze złotem? Czwórka z przodu nam się szykuje?
Mm. Ja jakiś czas temu twierdziłem, że złoto zmierza nie w kierunku czterech tysięcy, ale w kierunku pięciu tysięcy. Co prawda aż tak, co prawda mówiłem, raczej myślałem o końcu, o końcu tej dekady.
Aż tak?
No dzisiaj patrząc na te czynniki fundamentalne i dynamikę, Wydaje mi się, że to może być nawet, nawet szybciej, że to było, wydawało się, że to jest bardzo agresywne stwierdzenie, natomiast teraz już wcale tak agresywnie nie wygląda.
Mhm.
Natomiast też wydaje mi się, że podobnie jak na rynki akcyjne czy, czy rynki obligacji, trzeba patrzeć na czynniki fundamentalne. No, kiedy mamy niskie realne stopy procentowe, to jest zawsze czynniki, czynnik bardzo wspierający rynek złota. No plus te czynniki geopolityczne, to złoto zawsze stanowiło bardzo dobre zabezpieczenie, jeśli chodzi w, w takich, w takich sytuacjach. No i plus taka retoryka, która oczywiście nie wiadomo, czy się sprawdzi, natomiast e, są takie mm, głosy i to nawet osób związanych dosyć blisko z administracją, z administracją Trumpa, Trumpa, że zamierzają, że, że zamierzają coś grzebać w cudzysłowie w systemie finansowym i były na przykład takie pomysły, żeby dług amerykański zamieniać, nie wiem, na stuletnie obligacje, czy praktycznie nic, nigdy nie, nigdy nie spłacane. No i w takiej sytuacji złoto staje się takim mocnym konkurentem dla obligacji. No bo trzeba pamiętać, że zawsze jeśli wybieraliśmy bezpieczny instrument, który ma przechować wartość, to to były te obligacje amerykańskie z zerowym, w cudzysłowie, ryzykiem kredytowym, no i złoto, które tam trwa powiedzmy, nie wiem, trzy, cztery, pięć tysięcy lat i podejrzewam, że przetrwa jeszcze parę tysięcy i pewnie może nawet, może nawet dzisiejsze rynki, rynki kapitałowe.
I jeszcze dłużej.
No w momencie, kiedy administracja coś zaczyna majstrować przy systemie, no to złoto staje się naturalnym, naturalnym taką ucieczką i też trzeba pamiętać, że ten rynek złota, jak sobie porównamy z rynkiem akcji, a już na pewno z rynkiem obligacji, no to jest rynek, który jest setki razy mniejszy. W związku z tym nawet jeśli niewielka część kapitału tam yy, przepłynie, to powoduje takie, takie duże, yy, duże wzrosty. No i są już nawet prognozy tych, można powiedzieć, mainstreamowych amerykańskich banków inwestycyjnych, które mówią o poziomach powyżej czterech tysięcy. Jeśli dołożymy do tego efekt FOMO i tak dalej, to, to wydaje mi się, że cały czas można się spodziewać dalszych wzrostów na rynku metali szlachetnych. Oczywiście mogą być korekty takie techniczne.
I to samo z platyną, prawda? Tutaj zaznaczmy, bo platyna też w ostatnim czasie no, jest w kręgu zainteresowania.
Platyna, srebro, myślę, że mi się wydaje, znaczy to jeszcze już, skoro przedłużyliśmy to, to spotkanie, no to wydaje mi się, że w ogóle można spojrzeć na, ja przyznaję, że nie spojrzałem na to, ale to też bym polecał, polecał słuchaczom, żeby spojrzeć na te supercykle związane w ogóle z y, surowcami, no bo tam no, też można się spodziewać, że to do tych metali szlachetnych dołączą, dołączą też inne surowce.
Aha. Tak. Mhm.
No zwłaszcza, że jeśli będziemy mieli agresywne obniżki stóp procentowych, przyspieszy inflacja, będziemy mieli sytuację podobną do lat siedemdziesiątych, to rzeczywiście surowce szeroko pojęte mogą, mogą znowu wejść w taki supercykl i tam też te stopy zwrotu mogą sięgać kilkudziesięciu czy w dłuższym okresie kilkuset stóp kilku, kilkuset stóp, kilkuset procentowych stóp zwrotu.
Mhm. Bardzo dziękuję za rozmowę. Pan Paweł Dunalewicz, szanowni Państwo, dyrektor Biura Zarządzania Aktywami, ale także zarządzający aktywami iX Asset Management S A był moim i Państwa gościem.
Dokładnie.
Bardzo dziękuję za rozmowę w studiu Telewizji Biznesowej.
Dziękuję uprzejmie.
A ja tylko przypomnę, że już za chwilę kolejne, myślę, interesujące tematy dla Państwa, z, no, istotne dla Waszych portfeli, ale także planów inwestycyjnych na przyszłość. Zostańcie Państwo z nami. Do zobaczenia.